REVEX, czyli polski serwer Duels, który różni się trochę na tle innych polskich duelsów. A w tym filmie zakupuję najdroższy miecz na serwerze warty 1500 monet. Dla zrozumienia, monety zarabia się za zabójstwo przeciwnika tylko w oficjalnej kolejce, a na dodatek jest to tylko procentowa szansa. Na serwerze jest dostępnych dużo skinów do mieczy czy innych kosmetyków, jednakże zdecydowałem kupić właśnie ten miecz tylko z powodu, iż pomimo wbicia ponad 1500 killi oraz 1100 średniego elo, nie widziałem ani jednej osoby, która by posiadała tak drogi miecz. A ja zamierzałem być tym pierwszym. Oprócz tego w ostatnich walkach zmierzyłem się z nie byle jakim przeciwnikiem, a dokładniej Andy, manhuntowy youtuber, który movementem przewyższa wielu wyskilowanych graczy i kiedyś nie miałem z nimi jakichkolwiek szans. A co najlepsze, o ostatnią monetę, której brakowało mi do zdobycia miecza odwagi, bo tak się właśnie nazywa, zaprosiłem go na jego tryb, czyli UHC. Przed tym jednak pograliśmy mój tryb. A, zapomniałbym wspomnieć, jestem tak inteligentną osobą, że ustawiłem sobie wyciszenie w OBS-ie pod dwukropek, czyli przycisk, którego czasami używam, więc tak, byłem wyciszony na nagraniu. Szkoda gadać.
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
No i przyszedł moment na ostatnią walkę. UHC. Nie ukrywam, trochę mi się pofarciło w tym duelku, no ale cóż, dzięki temu mam miecz, więc let's go! Przy zakupie podjarany byłem, ponieważ długo na niego zbierałem, lecz po przetestowaniu go myślałem, że będzie większy. Szczerze mówiąc, da się znaleźć ładniejsze, dużo ładniejsze i większe bądź mniejsze skiny za połowę ceny, a nawet mniej. No ale flex to flex. Teraz możecie zobaczyć, jak to się prezentuje w grze, ale przed tym przypominam o dołączeniu do mojego Discorda, link w opisie.
90% serwera siedzi na strefie A.
Czekajcie, jeszcze coś zmienię. Wow, pierwszy VAGERAv.
No. Pierwszy raz
Ty, na samym początku weź szybko
Nie.
Zbij mi do 5 serc też.
A. No kurde. No kurde, nie rób mi tak. Oddaj mi wodę, dzięki.
<laughs> Zostaw.
No kurwa, mogę ci krytować? Dzięki.
A, myślałem, że to się zrobisz tego. Aha, mnie zeszło. Aha. Super. Nie mam F-ki, no ale.
Kurwa. <laughs> A jak ja zginąłem? Moja by i tak tutaj trafiła.
No ja pierdolę, nie chcę z tobą. To już został niż na tych aksach. Idziemy do tych. Ej, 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 ej.
O ja pierdolę. Miecz Shreka, ty. Fiona, chodź tu.
No to cel.
No jak kurwa, co jest?
Jestem.
Pierdolaj. Nara. O kurwa, żartowałem.
No ile miałeś HP, kurwa?
Dawaj,
Miałeś z 5 HP, nie?
No ale ty masz jakieś OP, kurwa, nie wiem, laskę Zeusa jakąś, ty. Nie, Agera.
No ja pierdolę, nie mogę.
Marchewka, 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 daj się zjeść, daj się zjeść, daj się zjeść.
<laughs> No to GG, czekaj, ja się poddaję.